Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu poświęconym tematyce biblijnej. Dzisiaj wraz z moimi gośćmi, braćmi Jarosławem i Dariuszem, chcemy zastanowić się nad bardzo ciekawym zagadnieniem opoki.
Witam serdecznie.
Myślę, że spotkaliście się Państwo z tym określeniem opoka Kościoła, opoka utożsamiana w Kościele Powszechnym właśnie z, z papiestwem, z tytułem właśnie najwyższego namiestnika. Zastanowimy się dzisiaj, co Biblia mówi na ten temat i przechodząc do naszego tematu, spróbujmy odpowiedzieć sobie na pytanie, <clears throat> no właśnie, kogo od najdawniejszych czasów albo kogo szczególnie w Biblii ludzie nazywali swoją opoką, czy fundamentem swojego życia, swojego istnienia. Swoje pytanie kieruję do Jarka.
Odpowiadając na Twoje pytanie, chciałbym przeczytać z Psalmu osiemnastego dwa wersety. Psalmista mówi coś takiego. Pan skałą i twierdzą moją i wybawieniem moim, Bóg mój opoką moją, na której polegam, tarczą moją i rogiem zbawienia mego, warownią moją. Psalmista, dokładnie tutaj Dawid, mówi, że podstawą jego wiary, to na czym on opiera swoją wiarę, komu ufa i buduje, na czym buduje swoją wiarę, kogo nazywa swoją opoką, kogo nazywa swoją skałą, twierdzą, jest Bóg. Nie wymienia tutaj żadnego z ludzi, nie wymienia tutaj żadnego ze świętych jakichś pośredników. Mówi bezpośrednio. Skałą, opoką, twierdzą mojego zbawienia jest Bóg i na nim polegam. Podobne stwierdzenie, podobnego stwierdzenia użył Mojżesz, i to możemy przeczytać w piątej Księdze Mojżeszowej, gdy mówił do innych ludzi, którzy nie wytrwali w wierze i mówi, czemu nie wysłuchaliście tego, kto jest waszą opoką? Czy ja miałbym zrobić coś takiego, co wy i zrobić coś złego i nie polegać na tym, kto jest moją opoką? I mówi nie, bo ja właśnie na Bogu polegam, bo On jest właśnie moją podstawą, moją skałą, moją opoką. Tak mówił Mojżesz, tak mówił Dawid. Dla nich podstawą wiary był Bóg.
Życie duchowe i wiara to jest coś, co stanowi pewnego rodzaju konstrukcję, budowlę. I jak doskonale się orientujemy, żeby budynek, żeby budowla była stabilna, musi być utwierdzona na solidnym fundamencie. Biblijni chrześcijanie budują swoją wiarę na Słowie Bożym, a to z kolei bezpośrednio kieruje nasze myśli i weryfikuje nasze poglądy właśnie w bardzo określony sposób. Ale Słowo Boże również mówi o Jezusie jako o, o pewnej opoce, na której budują szczególnie chrześcijanie, prawda?
Mhm.
Proszę powiedzieć, no dlaczego Chrystus został nazwany naszą opoką, czy fundamentem naszej wiary?
Mhm.
Kiedy to się stało i dlaczego właśnie Jezus? Dlaczego On, a nie ktoś inny? Nie jakiś inny człowiek, jakiś wielki bohater biblijny.
Mhm.
Dlaczego Pan Jezus, Darku?
Mhm. E, tak jak Jarek powiedział, mamy mężów Bożych, e, którzy rzeczywiście, e, można powiedzieć, byli wielkiego formatu, jak Mojżesz e, czy Abraham. A wszyscy ci mężowie Boży nazywali opoką Boga. E, ale w Słowie Bożym, e, w liście do Koryntian mamy taki jeden ciekawy fragment, właśnie jak już wspomniałeś, w dziesiątym rozdziale pierwszego listu do Koryntian e, i czwarty werset mówi: i wszyscy ten sam napój duchowy pili, pili bowiem z duchowej skały, która im towarzyszyła, a skałą tą był Chrystus. Już apostoł Paweł w liście do Koryntian mówi, że Jezus Chrystus był też tą opoką. I my wiemy, że tą opoką dla nas jest rzeczywiście dzisiaj Jezus Chrystus. Dlaczego? Dlatego, że pytanie by sobie warto było zadać, czy chcemy budować na człowieku, który przecież jest często upadły, słaby, potyka się. Czy taka może być opoka? A popatrzmy na Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus jest jednorodzonym Synem Boga. Co więcej, Słowo Boże wyraźnie mówi, że On, Jezus Chrystus był przy stwarzaniu, że z woli Ojca również stwarzał świat. Jezus Chrystus pokonał grzech. Myślę, że to jest bardzo istotne. Możemy budować właśnie na Jezusie Chrystusie, na tym, który zwyciężył grzech w ciele. To jest opoka prawdziwa, na której możemy coś budować. Co więcej, Jezus Chrystus jest naszym Zbawicielem. Mu możemy ufać. Na Jezusie Chrystusie nigdy nie zawiedziemy się. Myślę, że to wszystko nas odsyła do jednej opoki, e, która została z woli Ojca ustanowiona, a tą opoką jest właśnie Jezus Chrystus. To jest trwała, niezachwiana opoka. Nasz Zbawiciel, nasz Wybawca, dawca życia również z woli Boga.
No dobrze, ale w Słowie Bożym jest też taka postać, którą dzisiaj wielu chrześcijan również utożsamia za, jako opokę. Mówię tutaj o apostole Piotrze. To był jeden z uczniów Pana Jezusa Chrystusa. I jak pamiętam, w Słowie Bożym są takie znamienne teksty, które sugerują, że to jako, jakby Piotr przejął od Jezusa tą, tą władzę, tą moc. Czy rzeczywiście jest tak, że Piotr jest opoką, czy Pan Jezus jest opoką? Wyjaśnijmy to, czy nie ma tu jakiejś sprzeczności w tych, w tych twierdzeniach. Dlaczego Piotr nie może być opoką? Dlaczego Pan Jezus musi nią pozostać?
Gdy Jezus był tutaj na ziemi, wielu różnie go nazywało za różne osobistości, czy coś w tym rodzaju go uważali. Jezus często zadawał pytanie i raz zadał to pytanie swoim uczniom, za kogo go uważają. I mówi, jedni uważają mnie za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza, jeszcze inni za któregoś z proroków. A Jezus wtedy im powiedział, a za kogo wy mnie uważacie? I w tym momencie odpowiedział Piotr, i to możemy przeczytać w Ewangelii Mateusza w szesnastym rozdziale, począwszy od wersetu szesnastego. A odpowiadając Szymon Piotr rzekł, Tyś jest Chrystus, Syn Boga żywego. A Jezus odpowiadając rzekł mu, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jonasza, bo nie ciało i krew objawiły ci to, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. A ja ci powiadam, że ty jesteś Piotr i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne nie przemogą go. Z tego wersetu pozornie wynikałoby faktycznie, że to Piotr jest tą opoką, na której zbudowany zostanie Kościół. I to jest tak mocna podstawa opoka, że bramy piekielne nie, nie są w stanie nawet tego przemóc. Ale odnosząc się do tego, co już mówił wcześniej Darek, że opoką nazywany jest Jezus. I odnosząc się do oryginału, do języka greckiego, to w tym wersecie osiemnastym użyte są dwa określenia. Petra i Petros. Petra oznacza skałę, mocną skałę, a Petros to jest okruch, odłamek, moglibyśmy powiedzieć kamień. I wstawiając tutaj te oryginalne słowa, werset osiemnasty brzmiałby w taki sposób. A ja ci powiadam, że ty jesteś kamień i na tej opoce, na tej, ty jesteś kamień, czyli Petros, i na tej Petrze, czyli opoce, zbuduję kościół mój.
I Jezus mówi tutaj, że ty jesteś jednym z okruchów skały, a tą skałą jestem ja. Tą skałą jest to wyznanie, którego ty wcześniej użyłeś, że ja jestem Chrystus, Syn Boga żywego. To jest podstawa, to jest fundament. Piotr nie może być fundamentem. Piotr jest tylko odłamkiem, okruchem, a samym fundamentem, tą opoką, tą Petrą jest Jezus. I w tym momencie ten werset, ten fragment wcale nie jest dowodem na to, że to na Piotrze ma być budowany Kościół. Bo Kościół ma być budowany na fundamencie Jezusa i apostołów. Ale tym fundamentem, tym, tą podstawą jest Jezus. Piotr jest jednym z dwunastu apostołów. On nie był jedyny.
Czyli Pan Jezus jakby nie zrzeka się tutaj władzy nad swoim Kościołem, ale jednocześnie daje Piotrowi pewną funkcję, prawda? I jakby nie burzy tej hierarchii. <clears throat> Myślę, że, że jest to ważne, żeby to zrozumieć, bo właśnie ten element opoki przekazanej, czy władzy przekazanej Piotrowi posłużył później ludziom, owszem ludziom wierzącym, do tego, żeby uzurpować sobie prawo do nawet zmiany prawa Bożego, prawda, Darku?
Mhm. Mhm. Rzeczywiście, choć myślę, że w jakiś sposób jest paradoks, tu zauważcie. Wielu by chciało widzieć, że Piotr tutaj, Jezus Chrystus mu daje tą władzę, że on jest tą opoką. Ale popatrzcie, tu jak Jarek powiedział, to Piotr nawet wskazuje, mówi, że ty jesteś Mesjaszem. Zwraca się do swojego mistrza, Pana, ty jesteś Mesjaszem, ty jesteś Synem Boga żywego. I ten fragment pokazuje, popatrzcie co, tak jak tu w oryginałach pisze, że Piotr, Jezus Chrystus mówi, ty jesteś Piotr, odłamek skalny. A na tym wyznaniu, co powiedziałeś, że ja jestem Mesjaszem, Synem Boga żywego, zbuduję kościół mu. A więc na wyznaniu, że ja jestem e, tą opoką, zbuduję kościół mój. To Piotr e, i ten fragment wyraźnie wskazuje i pokazuje, kto jest tak naprawdę prawdziwą opoką, że to jest Jezus Chrystus tą opoką. E, Jezus Chrystus powiedział Piotrowi, dam ci klucze Królestwa Bożego. Rzeczywiście mogą być jakieś kontrowersje, czy Piotr dostał szczególną jakąś władzę, szczególny przywilej, ale w Słowie Bożym w Ewangelii Mateusza, gdybyśmy tam czytali od początku, Jezus Chrystus mówi, że do faryzeuszów zwracają się, mówi im, wam dane zostało poznać, macie klucze Królestwa i zostało wam dane poznać prawdy Boże, ale zamykacie
No właśnie.
Sami nie wchodzicie, a zamykacie innych.
Tak, zamykacie przed tymi, którzy chcą wejść.
Mhm.
A więc e, wyraźnie to wskazuje, że tymi kluczami jest prawda Boża, Słowo Boże, którym można głosić. Oczywiście faryzeusze dostawali tą prawdę Bożą ze Słowa Bożego, ale często niewłaściwie nią szafowali. I Jezus Chrystus, zwracając się do Piotra, mówi mu też, że ma te klucze Królestwa, jak pozostałym apostołom, uczniom. Dał tą władzę e, i pozostałym naśladowcom Jezusa Chrystusa poznawania Słowa Bożego, e, tą prawdę, którą my możemy mieć, klucze e, do prawdy Bożej i możemy się nią dzielić.
To jeszcze zastanówmy się nad tym problemem związywania i rozwiązywania, bo to jest też element władzy, którą, jak sądzi wielu, została dana Piotrowi, Piotrowi, prawda?
To jest... Mhm. Rzeczywiście. Mhm. To jest też ważny fragment i warto na niego zwrócić uwagę, bo znów ktoś, kto pierwszy raz zetknie się z tymi terminami, pomyśli, no rzeczywiście, Piotrowi został taki dany przywilej związywania, rozwiązywania, ale czego? Gdybyśmy w Ewangelii Mateusza, gdy rozważamy ten szesnasty rozdział i przeszli tylko jedną stronicę dalej i tam w osiemnastym rozdziale Jezus Chrystus mówi o odpuszczaniu win już w, jako w zgromadzeniu, w, w Kościele. Tam mówi o trójstopniowym napomnieniu, a później mówi coś takiego. Zaprawdę w osiemnastym wersecie: cokolwiek byście związali na ziemi, będzie związane i w niebie. I cokolwiek byście rozwiązali na ziemi, będzie rozwiązane i w niebie. E, popatrzcie, e, to nie tylko zostało dane Piotrowi, e, ten przywilej związywania i rozwiązywania, ale ten przywilej został dany, Jezus Chrystus dał, e, gdy czytamy Słowo Boże, całemu Kościołowi. Co to jest rozwiązywanie i związywanie? Myślę w krótkich słowach, żeby nie przedłużać, powiem tak. Bóg i Jezus Chrystus, który jest, Jezus Chrystus, który jest głową Kościoła, jest tą opoką i ma swój Kościół, ma nad nią pieczę. W Kościele Bożym jest taka sytuacja, często, czasami zdarza się, że ktoś zostaje upomniany. Ale ktoś, jest to, są to smutne rzeczy, jeśli ktoś nie chce się, nie chce przyjąć napomnienia. Wtedy jest nakaz Jezusa Chrystusa, żeby wziąć dwóch lub trzech braci i go napomnieć. Gdy nie usłucha, bierze się cały zbór i gdy wtedy przed całym zborem nie chce usłuchać, nie chce przyjąć napomnienia, nie chce się odwrócić od swego złego postępowania, tu jest ten element związywania i rozwiązywania. Wtedy Kościół ma prawo z woli Jezusa Chrystusa rozwiązać z nim te więzy braterstwa. Ale gdy ten brat, myślę, to jest ostateczny taki element, gdzie człowiekiem można wstrząsnąć jeszcze, gdy zostaje rozwiązane z nim braterstwo. Ale ten człowiek może się jeszcze nawrócić i wtedy może zostać to braterstwo znów związane, przywrócone. A więc myślę, że w tym kontekście jest ta nauka rozwiązywania i związywania. Nie tylko Piotrowi, ale jak możemy przeczytać dalej, całemu Kościołowi zostało to dane. Ten przywilej, obowiązek. E...
No i chyba ważne jest dopowiedzieć tutaj, że to prawo związywania i rozwiązywania to nie jest takie arbitralne prawo człowieka wierzącego, mhm.
Oczywiście.
niezależnie od tego, co się dzieje, po prostu ktoś mi się nie podoba i ja go rzucam mhm. na przykład na niego klątwę, tylko musi to być ściśle z, powiązane z tekstami biblijnymi i z tego, z tym, co Bóg oczekuje od ludzi wierzących.
Myśmy, myśmy tu tak szybko o tym powiedzieli, ale to się dzieje bardzo często długo i to trzeba czynić na pewno z wielką miłością i starannością o drugiego człowieka.
No właśnie, tak. No właśnie, na pewno tak jest. A czy Piotra możemy uznać za pierwszego papieża? Bo tak jest postrzegany apostoł Piotr jako właśnie pierwszy papież kościelny.
Gdybyśmy mogli o Piotrze powiedzieć, że jest najważniejszym z apostołów, bo gdyby rzeczywiście był pierwszym papieżem, to on byłby najważniejszy z tych wszystkich apostołów. On byłby tym, który przewodzi, on byłby tym, który jako jeden ma ostateczną decyzję przy podejmowaniu jakichś spornych kwestii, by osądzał, byłby może nawet powiedzmy nieomylny, to coś takiego byśmy mogli znaleźć na kartach Słowa Bożego. Ci, którzy spisywali dzieje, dzieje apostołów, widzieliby to. To byłoby bardzo ważne i na pewno byłoby zamieszczone na kartach Słowa Bożego. Ale ja przeczytam może dwa fragmenty, które bardziej wyjaśnią tę sprawę. W liście do Galacjan apostoł Paweł pisze coś takiego w drugim rozdziale. Bo ten, który skutecznie działał przez Piotra w apostolstwie między obrzezanymi, skutecznie działał i przeze mnie między poganami. Otóż gdy poznali okazaną mi łaskę Jakub i Kefas, czyli Piotr, i Jan, którzy są uważani za filary, podali mnie i Barnabie prawicę na dowód wspólnoty, abyśmy poszli do pogan, a oni do obrzezanych. Widzimy tutaj, że apostoł Paweł mówi o sobie jako o jednym z apostołów, tak, tak samo jak Piotr. Z tym, że rozróżnia tutaj, że Piotr był apostołem wśród yy, Żydów, a Paweł był apostołem wśród pogan.
Żydów, tak? Mhm.
Praktycznie zrównał siebie z Piotrem w posłudze. Dalej czytamy w kolejnym wersecie, że gdy przyszedł do Jerozolimy i opowiedział, jak Bóg przez niego działa, nie wymienia tutaj tylko Piotra, ale tu wymienione są trzy postacie, trzech apostołów. I tu jest powiedziane, że tych trzech jest uważanych, wtedy było uważanych za filary. To był Jakub, właśnie Kefas Piotr i Jan. Tutaj nie widzimy rozróżnienia i nie widzimy takiego specjalnego wyróżnienia Piotra, jakoby tego, który byłby z nich wszystkich najważniejszy. Ale przeczytam może to, co sam Piotr o sobie pisał i jak sam siebie określał. Bo w pierwszym liście właśnie Piotra, w piątym rozdziale czytamy coś takiego. Starszych więc wśród was napominam, jako również starszy i świadek cierpień Chrystusowych oraz współuczestnik chwały, która ma się objawić. Mówi tutaj o sobie nie jako o tym, który jest przywódcą, nie jako o tym, który jest najwyższy i najważniejszy, tylko jako o sobie, jako jednym z tych starszych, tych powiedzmy przywódców, ale jako jeden z, bo on tu mówi, napomina jako również starszy, a kieruje to do tych, którzy mają przewodzić w zborach, do tych, którzy mają prowadzić ludzi, mają się nimi opiekować. I on mówi, ja jestem taki sam jak wy. Jeden z was. Nie widzimy tutaj w tych dwóch fragmentach to, co sam Piotr o sobie mówił i jak Paweł o nim mówił. Nie widzimy tutaj wręcz jakiegoś tam wyróżnienia Piotra. I przychodzi mi tutaj na myśl jeszcze jedna sytuacja, która dobitnie pokazuje to, czy Piotr jest taki szczególnie wywyższony. To też można odnaleźć na, w liście do Galacjan, gdy Paweł przyszedł do tego zboru i zobaczył, że Piotr najpierw jadał z chrześcijanami, którzy wywodzili się z pogan, ale gdy przyszli inni chrześcijanie, którzy wywodzili się z Żydów i zobaczyli, że Piotr z nimi je, no to poczuli się no, trochę zgorszeni i Piotr od nich, od tych wierzących pochodzących z pogan odsunął się i jadał już tylko z tymi, którzy byli spośród Żydów. I Paweł, gdy zobaczył taką rzecz, bezpośrednio zwrócił się do Piotra i go napomniał.
Napomniał tego, który miałby być od niego ważniejszy? To raczej nie wchodzi w grę. Piotr przyjął, zrozumiał, że zrobił to źle i nie czynił już tego więcej. I to też pokazuje, że Piotr był jednym z apostołów. Takim samym na równi i sam siebie też nie wywyższał. On nie był wyróżniony, on nie był może tak jakby wyszczególniony, poza może tymi momentami na kartach Słowa Bożego, kiedy on jako ten pierwszy pewne rzeczy mówił, pierwszy się wyrywał i Jezusowi coś mówił. To wtedy faktycznie był tak jakby może pierwszy.
Taki miał temperament. Temperament.
Rzeczywiście, taki miał temperament. Ale nie to, że miał jakieś najwyższe uznanie zasługi, czy był szczególnie wywyższony.
Mhm. Drodzy Państwo, Słowo Boże jakby koryguje często nasze opinie i poglądy na różne tematy. Dzisiaj mówiliśmy o prawdziwej opoce i z tekstów biblijnych jasno wynika, że prawdziwą opoką człowieka wierzącego powinien być Pan Jezus Chrystus, jednorodzony Syn naszego Stwórcy. Jest to niezwykle ważne, dlatego że to od, od właśnie od czego zaczynamy nasze duchowe życie. Budowanie na Słowie Bożym, budowanie na prawdziwej opoce decyduje później o trwałości tej naszej budowli. Drodzy Państwo, jeśli będziemy słuchali ludzi, to może się okazać, że po jakimś czasie po prostu nasza wiara okaże się błędna, okaże się fałszywa. Jeśli natomiast podstawę, podstawą i fundamentem naszej wiary będzie Słowo Boże, które trwa i nie przemija, i jest to mm, Słowo naszego Stwórcy, możemy być pewni, że nasza wiara będzie mocna, trwała i stabilna. Mam nadzieję, że nasi widzowie, czytając z nami teksty albo słuchając przynajmniej tekstów biblijnych, zostali jakby przekonani, że warto jest czytać Biblię, warto jest sięgać do Słowa Bożego i szukać tam odpowiedzi na dręczące czy pojawiające się w naszym życiu pytania. Zachęcam Was wszystkich do tego, abyście jak najczęściej sięgali po tą Bożą Księgę i zastanawiali się nad tym właśnie, co powinniśmy zmienić jeszcze w naszym życiu, do kogo powinniśmy mieć szczególne zaufanie. To zaufanie przede wszystkim musimy kierować do naszego Boga, który chce nas prowadzić przez nasze życie w taki szczególny sposób, w sposób, który u finału, który doprowadzi nas do zbawienia i życia wiecznego. I tego Państwu życzę ja i, i życzę również moi goście, którzy byli razem z nami. Zapraszam do następnego odcinka naszego programu.
Upadłem do Jego stóp, Nie mogłem powstrzymać łez. On podał mi swą dłoń i pomógł wstać. W jego oczach ujrzałem blask miłości wielkiej tak. On zabrał mój strach, sam przeżył mój ból.